Cześć, cześć, witam bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmie chciałam podzielić się z Wami informacjami na temat oleju rokitnikowego i jego zastosowaniami, ale uwaga, zewnętrznymi, ponieważ olej rokitnikowy również można stosować wewnętrznie. A dlaczego warto zainteresować się tym wspaniałym olejem, dowiesz się z filmu. Tylko pozostań ze mną do końca, bo każda, naprawdę każda właściwość tego oleju jest na wagę złota. A zacznę od tego, że kapitalnie działa na trądzik różowaty. To jest niesamowite, że lekarze dermatolodzy leczą trądzik różowaty takimi, no można powiedzieć, mocno działającymi specyfikami i niekoniecznie zdrowymi, a pod ręką, no może nie pod ręką, ale można się zaopatrzyć w dobry olejek z rokitnika. Mamy taki wspaniały lek na tę naprawdę okropną przypadłość, bo trądzik różowaty nie jest niczym przyjemnym. Także jeżeli masz problemy z trądzikiem różowatym, spróbuj zastosować olej z rokitnika na zmiany i zobacz, jakie będą efekty. A być może te wszelkie lekarskie sposoby, wszelkie maści, naprawdę z nieciekawymi składami mogą się przy oleju rokitnikowym schować. Ja nie miałam trądzika różowatego osobiście, ale kiedyś dawno, dawno temu, jak stosowałam jeszcze wszelkie drogeryjne kosmetyki i tak szumnie nazywane dermokosmetyki, no to miałam takie podrażnienia skóry i takie różne zmiany skórne, że byłam przekonana, że to jest trądzik różowaty i nawet wybierałam się do dermatologa, ale dzięki Bogu do niego nie doszłam, bo w międzyczasie diametralnie zmieniłam pielęgnację skóry i okazało się, że winowajcą tych moich problemów skórnych były niestety właśnie te kosmetyki, a dokładniej ich składy. No, każdy kosmetyk zawiera jakiś konserwant, bo musi go zawierać, a moja cera jest tak bardzo wrażliwa na wszelkie takie toksyczne substancje, że od razu reagowała wysypem, niespodziankami, podrażnieniami i zaczerwienieniem. Także wówczas sięgnęłam między innymi po ten olej z rokitnika i on ustabilizował mi cerę. Później zaczęłam już zupełnie naturalną pielęgnację, ale olej z rokitnika został ze mną do dziś, bo dowiedziałam się, że właśnie pomaga na trądzik różowaty, a ja myślałam, że rzekomo go mam, więc wplotłam go w codzienną pielęgnację. Na szczęście tego trądzika różowatego nie miałam, być może były to początki, ale właśnie Fakt, że szybko zareagowałam, że zmieniłam zupełnie pielęgnację skóry, wplotłam w pielęgnację olej rokitnikowy, tych problemów się zupełnie pozbyłam. Na dzień dzisiejszy nie mam żadnych, a mimo to olej rokitnikowy jest ze mną i w mojej podręcznej kosmetyczce zawsze. Olejek rokitnikowy, również olejek, olej, olej, olejek. Olejki, ta nazwa zarezerwowana jest dla olejków eterycznych, a ja mówię o oleju. Czasem mogę się przejęzyczyć i powiedzieć olejek rokitnikowy, ale gwoli ścisłości jest to olej rokitnikowy, a nie olejek. Mam nadzieję, że już nie będę się myliła. Niemniej cały czas mam na uwadze, że jest to olej. Oprócz tego, że olej rokitnikowy kapitalnie radzi sobie z trądzikiem różowatym, to do tego radzi sobie również z innymi rodzajami trądzików czy z niespodziankami, wysypkami, z pryszczami, ale kapitalnie sprawdza się w pielęgnacji cery naczynkowej. Podobnie jak olej z kocanki wspomaga pielęgnację naczynek. Powoduje to, że stają się one mniej widoczne, wchłaniają się jakoby do wnętrza i ich nie widać. Naprawdę działa rewelacyjnie w tym kierunku. Ale oprócz tego, że świetnie sobie radzi z cerą naczynkową, to likwiduje również takiego upartego szkodnika w naszej skórze, jakim jest demodex, czyli nużeniec ludzki. Jest on odpowiedzialny za wiele problemów, a między innymi za powstawanie trądziku różowatego i o tym wielu lekarzy zapomina. To jest taki mały roztocz, który żeruje przede wszystkim przy rzęsach, ale również może rozchodzić się po twarzy i powodować te problemy z cerą. A olejek rokitnikowy kapitalnie go likwiduje. No, ja uwielbiam zwierzęta, ale nie takie. A więc rekomenduję stosowanie oleju rokitnikowego nawet przeciwko temu szkodnikowi, no jakby nie było, pasożytowi, można dokładniej go tak określić. Ze względu na wysoką zawartość karotenoidów, polifenoli, witamin, a między innymi witaminy E i A, może stanowić naturalny filtr ochronny. On ma taki pomarańczowy kolorek. Ja zaraz pokażę, jak ten olej wygląda na skórze. Oczywiście ważne jest, aby był nierafinowany. Ten jego przepiękny kolor wynika z tego, że zawiera mnóstwo karotenoidów, czyli pochodnych witaminy A. Pięknie pachnie. O, i taki pomarańczowy kolorek.
Posiada dobry olej rokitnikowy. No, jeżeli rozsmarujemy go na twarzy czy na dłoni, no to będzie lekko pomarańczowa. Ale o stosowaniu oleju rokitnikowego, jak to robić i w jaki sposób go nanosić na skórę, będę mówiła w dalszej części filmu. Jeszcze nie skończyłam o jego tych wspaniałych właściwościach. Także cera naczynkowa, nużeniec ludzki, trądzik różowaty, wszelkie wypryski skórne. Naprawdę kapitalnie sobie olejek z tym radzi. Olej. Poprawiam się kolejny raz, bo cały czas mi coś podchodzi ta nazwa olejek, a jest to olej. Bardzo dobry jest również w leczeniu wszelkich oparzeń. I to nie tylko takich, że gdzieś tam się oparzymy na przykład gorącą wodą, wrzątkiem, herbatą czy kawą, no ja kawy akurat nie piję, ale nawet takimi poparzeniami popromiennymi. On był stosowany dla osób, które właśnie miały kontakt z promieniowaniem. Więc naprawdę te jego właściwości są kapitalne i doceniane. Także warto o tym wiedzieć. Olejem z rokitnika powinny zainteresować się osoby zmagające się z problemami starzenia skóry, ponieważ ten olej kapitalnie przeciwdziała procesowi tworzenia się zmarszczek i nadmiernemu przesuszeniu skóry. Czyli dla tych osób, które mają problem z przesuszaniem się skóry, ja akurat do takich należę, olej rokitnikowy jest zbawienny. Jego działanie przeciwzmarszczkowe jest również fenomenalne. Jeżeli będziesz systematycznie stosować olej z rokitnika w swojej codziennej pielęgnacji albo jaki dodatek, no nie musi to być podstawa, bo tych olejów jest dużo, może być to dodatek raz na jakiś czas, dwa, trzy razy w tygodniu, czy dodawany do wszelkich maseczek, to na pewno pomoże Twojej skórze. Będzie działał przeciwzmarszczkowo, nawilżająco oraz detoksykacyjnie, ponieważ zawiera wiele cennych antyoksydantów, no między innymi karotenoidy. I dlatego polecam go, aby zawsze mieć pod ręką. Oprócz tych właściwości, które podałam, olej rokitnikowy kapitalnie sobie radzi z wszelkimi odmrożeniami, egzemami, trudno gojącymi się ranami, a nawet z odleżynami. Także nie potrzeba kupować jakichś maści ekstra na odleżyny, a wystarczy takiej osobie aplikować olej z rokitnika i to nie dość, że będzie to naturalne działanie, przyjazne dla środowiska, to również dla tej osoby, bo nie będzie otrzymywała dodatkowo toksycznych substancji z preparatów dostępnych w aptece na odleżyny. Wiem coś o tym, bo swojego czasu miałam osobę, z tym problemem i olej rokitnikowy sprawdza się kapitalnie. Fajnie goi również wszelkie oparzenia słoneczne. Także jeżeli latem przytrafi Ci się oparzenie słoneczne, to oprócz sławetnej maślanki czy jogurtu można zastosować śmiało olej z rokitnika. Wszelkie zmiany alergiczne, wszelkie podrażnienia również można leczyć tym olejem. Także jak widać, naprawdę te jego fenomenalne właściwości są bardzo szerokie, ale oprócz zmian alergicznych również świetnie działa na wszelkie zmiany bakteryjne, czyli jeżeli jest jakiś gronkowiec, jeżeli jest jakaś inna bakteria, to wspomagająco jak najbardziej można się posiłkować olejem rokitnikowym. I jak już wspominałam wcześniej, że stosowany jest również do poparzeń, a w tym między innymi do poparzeń radioaktywnych. Także jak widać, te jego właściwości to nie jest sobie taka bułeczka z masłem, ale jednak jest to specyfik wysokiego kalibru, można powiedzieć. Także działa mocno, działa konkretnie. Jeżeli jesteś zainteresowana naturalną pielęgnacją skóry, naturalną pielęgnacją urody, to nie powinno zabraknąć oleju rokitnikowego w Twojej kosmetyczce. Aby jednak olej z rokitnika realizował te wszelkie obietnice, które tutaj wspomniałam, ważne jest, aby był dobrej jakości i tłoczony z pulpy owocowej, a nie z ziaren, bo ten z ziaren te właściwości ma mniejsze. I dopiero wówczas taki nierafinowany olej tłoczony na zimno z pulpy owocowej te cenne właściwości wykaże. Także to jest niezmiernie istotne, bo często spotykam się z takimi spostrzeżeniami, z takimi informacjami, że oleje nie działają. A nie działają, bo albo są byle jakiej jakości, albo źle stosowane. Ale przechodzę do tego, w jaki sposób stosować ten olej z rokitnika, a podam przykładowo na twarz, no bo tutaj te problemy najczęściej nam występują, czy z trądzikiem różowatym, czy z kruchymi naczynkami krwionośnymi, czy z wypryskami i jakimiś innymi nieestetycznymi zmianami, egzemami, łuszczeniem się skóry, z alergiami. No szereg, szereg problemów może na tej cerze występować, z którymi olej z rokitnika sobie może kapitalnie poradzić. A zatem, jak już pokazywałam, ten olej ma taki pomarańczowawy kolorek. No i jeżeli naniesiemy sobie bezpośrednio na twarz taki pomarańczowy olej, no to wyglądamy jak Indianin. No ale ja na to znalazłam sposób. Otóż do W codziennej pielęgnacji stosuję żel hialuronowy. Do żelu dodaję trochę kropel innego oleju i maksymalnie dwie krople oleju z rokitnika. Owszem, smarowując tą miksturę będzie troszeczkę pomarańczowy kolor, niewiele, ale za chwilę ten kolorek nam się wchłonie, bo jeżeli byśmy dali więcej tych kropli oleju z rokitnika, no to jednak możemy mieć tą twarz pomarańczową przez większą część dnia, bo po czasie również ten kolorek zostanie wchłonięty. Ale warto zastosować tą moją metodę i, i cieszyć się od razu ładną cerą, a nie taką czerwoną i nie wyglądać jak Indianin. No bo jeżeli zależy Ci na tym, żeby wyglądać jak Indianin, to spokojnie możesz tego oleju z rokitnika zastosować więcej. Na noc można zastosować większość, większą ilość tego oleju na twarz, ale pamiętaj, że barwi olej y, poduszkę. Także musisz sobie przygotować taką powłoczkę, na której Ci nie zależy, bo później ciężko jednak te plamy z oleju rokitnikowego odprać. Dlatego zwracam Ci na to uwagę. Chcesz go stosować na noc jak najbardziej, tylko pamiętaj, że barwi i ja przed tym przestrzegam. Niemniej jakąś taką poszewkę, na której nam nie zależy i spokojnie można sobie na noc taki olej nanieść zgodnie z założeniami, czyli oczywiście nanosimy na wilgotną skórę twarzy, czy mieszając z żelem hialuronowym. Humektant z emolientem to jest podstawowa zasada naturalnej pielęgnacji skóry. No i potem cieszymy się piękną cerą z rana rano. Już tego pomarańczu nie ma, bo nawet jak nocą na noc nakładam dużą ilość oleju na twarz, to wstając rano absolutnie tego pomarańczowego koloru już nie ma, bo część się wytarła w poduszkę, ja tak śpię, że niestety przekręcam się z boku na bok, twarzą w poduszkę się wycieram i ja dużą część tego oleju wycieram jednak w tą poduszkę, ale każdy śpi inaczej, niektórzy śpią zupełnie na wznak, niektórzy śpią tylko na jednym boku, no to wówczas ta wycieralność tego oleju może być mniejsza. W moim przypadku jest ogromna, bo jednak ja się wiercę, ja zmieniam tysiąc razy pozycji w ciągu nocy, więc pozycję w ciągu nocy, więc ten olej mi się nie utrzymuje i zostaje wytarty. Ale nawet próbowałam rano sobie nałożyć dużą ilość tego oleju rokitnikowego na twarz, to wieczorem jednak już ten kolorek jest niewidoczny. Także tak to wygląda, że jeżeli się nie wiercisz, spokojnie sobie na noc możesz ten olej nałożyć i później cieszyć się piękną, promienną cerą już z samego rana. Olej rokitnikowy można również stosować punktowo na różnego rodzaju wypryski, na różnego rodzaju wrzody, na różnego rodzaju zmiany skórne spowodowane nawet bakteriami, bo działa przeciw, przeciwbakteryjnie. Także to też jest warte zainteresowania i Woda utleniona plus na przykład olej z rokitnika i to jest taka świetna prewencja w zakażeniach bakteryjnych skóry. W sumie powiem szczerze, że o oleju rokitnikowym można tak mówić i mówić, ale nie chcę przedłużać tego filmu, bo i tak jest już <laughs> długawy, więc będę kończyła. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli czegoś nie dopowiedziałam, bo temat oczywiście jest otwarty, olej z rokitnika podlega jeszcze wszelkim badaniom naukowym, badają go wszerz i wzdłuż, ale ja przetestowałam go na swojej skórze i od siebie powiem, że działa rewelacyjnie. Także nie zastanawiaj się, jeżeli masz jakieś problemy, te, które wymieniłam, te, na które działa kapitalnie olej z rokitnika, to sobie zakup taki dobrej jakości olej i się nim wspomagaj. Naprawdę warto. Polecam z całego serca i mam nadzieję, że przyniesie Ci to wymierne efekty. A jakie, to oczywiście podziel się w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze go nie subskrybujesz, włączyć powiadomień wszystkich, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. Wdzięczna będę również za łapkę w górę, za komentarz. Chciałabym Ci powiedzieć, że to zwiększa zasięgi, a tym samym rozwija mój kanał. Także gorąco i z góry dziękuję za wszelkie komentarze, za wszystkie łapki w górę i mam nadzieję, że ten materiał Wam pomoże. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!